Witam na kanale MrTheBestSweeper. W dzisiejszym odcinku 14-letni chłopak, który chce być kulturystą, więc wjeżdża na tren. Osobnik, któremu jeszcze wąsy nie rosną, decyduje się, że kanapka z trenbolonem smakuje najlepiej. Gracz poziom 14 z drewnianym mieczem i skórzanym armorem solo atakuje Raid Bossa. Niewiarygodne, po prostu głowa boli, szok i niedowierzanie. A z drugiej strony, widząc, co się dzieje na świecie, negatywny wpływ portali społecznościowych na własny wizerunek, nie ma co się dziwić. Chęć wyglądania jak ulubieni influencerzy dopada przede wszystkim najmłodszych. Chłopak opowiada, że chodzi na siłownię od roku i że wszyscy są nabici, że to go jara, że to jest coś, czym się będzie zajmował całe życie i że zagadał do jednego z największych kolesi na siłowni, zapytał go, co bierze. On mu odpowiedział, że sarmę i tren, tak więc ten 14-latek też postanowił, że wskoczy na tren. Logiczne, nie? Ja wiem, że każdy żyje po swojemu, wszyscy mamy własną wolę i robimy ze swoim ciałem to, co chcemy, każdy może wbijać to, co chce. Ja to szanuję, nie jestem od tego, żeby palcem wytykać czy krytykować. W takim wieku od tego powinni być rodzice i matka lub ojciec powinien wziąć pas, przełożyć cię przez kolano i złoić ci dupsko.
Krzychu, jak cię lubię.
No. Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa robisz, co?
No ale osiemnastka.
Co jest kurwa osiemnastka? Ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Delikatnie mówiąc, można tutaj zaobserwować kilka anomalii i niedopatrzeń w protokole tego chłopczyka. Po pierwsze, tren na pierwszy cykl to absurd. Po drugie, tren solo to jeszcze większy absurd. Po trzecie, masz siano w głowie, twój organizm to burza hormonalna, bo się jeszcze rozwija i poznajesz świat. Chociaż nawet gdyby ten chłopak miał 25 lat, to tren na pierwszy cykl i to solo to jak strzelić sobie z pistoletu w stopę tuż przed maratonem. Nawet najwięksi prozawodnicy rozumieją, że tren jest zbyt wyniszczający dla organizmu. Mówił o tym CBum, Phil Heath czy Seth Feroce. Niektórzy stosują go jako środek do wycięcia na końcówkę cyklu przed zawodami, ale nikt nie stosuje trenu jako podstawę cyklu. To zwyczajna głupota. Najważniejsze, mordo, słuchaj tego. Tren nie konwertuje do estradiolu, tak jak testosteron. Trenbolon jest odporny na działanie enzymu aromatazy. Sporo niedoczytanych osób pewnie wskakuje na tren w obawie przed ginekomastią wynikającą z wywalonego estro. Po czym dostają szoku, że gino się pojawiło tak czy siak. Trenbolon bowiem może zwiększać twój progesteron, co niejednokrotnie prowadzi do ginekomastii, jak i może też znacznie zaburzyć funkcje seksualne, później zdziwienie, że pała nie staje.
Mało tego, stosując tren zablokujesz swoją naturalną produkcję testosteronu. Brak testosteronu w organizmie równa się niskiemu poziomowi estradiolu, bo test przecież konwertuje do estro, a brak estro to nie tylko depresja, bolące stawy, spierdolone samopoczucie czy niedziałająca kuśka. Estradiol jest przecież anaboliczny. Brak estro blokuje twój progres budowania masy, a po to przecież wskoczyłeś na bombę. Jesteś młodym chłopakiem, który wciąż się rozwija, a stosując taki protokół nie wyciągniesz z tego cyklu wiele, a być może nawet zrobisz regres, jak tylko zejdziesz z tej bomby. Nie udzielam wskazówek odnośnie bycia na bombie, nie mówię komu co ma jak robić, ale z tego co się orientuję, testosteron zawsze powinien być podstawą każdego cyklu. Po drugie, tren jest neurotoksyczny, działa neurodegeneracyjnie i ma negatywny wpływ na połączenia nerwowe w mózgu. Efektywnie przekracza barierę krew-mózg i się kumuluje w mózgu, wywołując zmiany morfologiczne komórek nerwowych, zmniejszając ich żywotność. Udowodniono to wiele razy w badaniach na szczurach. Nie zdziw się, mordo, jak po cyklu na trenie nagle zapomnisz, jaki miałeś kod do domofonu czy też PIN do karty. Tren w takim młodym wieku zahamuje twój rozwój intelektualny i to długoterminowo. Tren też jest kardiotoksyczny, ma negatywny wpływ na cały układ krwionośny, serducho, ciśnienie, cholesterol. Dla wielu osób bycie na trenie też wiąże się z bezsennością, nadmiernym poceniem się, podniesionym tętnem i zwiększoną agresją. Nastolatek nie jest gotowy na taką jazdę. Chociaż znam osobiście gościa, który jak bierze tren, to jest łagodny jak baranek, ale nie każdy niestety jest tak błogosławiony. Lepszy dla tego chłopaka byłby zwyczajny gainer, kreatyna, 6 jajek dziennie, nadwyżka kaloryczna i intensywny trening z zachowaniem progresji oraz 8 godzin snu każdego dnia. Swoją drogą nikogo to nie obchodzi, że masz 14 lat, jesteś szczupły i masz 32 cm w łapie. Przecież to normalne i poniekąd prawidłowe. Nie musisz wskakiwać na bombę w takim wieku. Jeśli chcesz zbudować dobrą sylwetkę, najpierw musisz zbudować dobre fundamenty. Niech twój szkielet skończy dojrzewać, nabierzesz męskiej masy, co jest naturalnym procesem dojrzewania. Wszyscy twoi idolowie, których widzisz na Instagramie czy TikToku, wyglądają jak wyglądają, bo oni już mają proces dojrzewania za sobą. Nie da się przeskoczyć procesów biologicznych, musisz po prostu być cierpliwy. Poczekaj trochę i przede wszystkim doedukuj się. Takie elementy jak ten chłopak sprawiają, że jakościowo dobre informacje na internecie są jednak dużo bardziej ważne niż myślałem. 20 lat temu ludzie mieli tylko forum i opinie od innych ludzi, którzy brali sterydy i się dzielili swoim doświadczeniem i odczuciami.
Dzisiaj mamy dosłownie info podane na talerzu, wystarczy trochę poszperać. Dziś te informacje są ogólnodostępne i zanim wskoczysz na bombę, należy się do tego przygotować i trochę o tym poczytać. Kiedyś musiałeś zapłacić grubą kasiorę komuś, kto ogarniał ten temat, a dzisiaj te informacje można znaleźć za darmo. Jest cała masa rzetelnych źródeł na temat środków, jakie brać, co, ile i jakich sajdów można się spodziewać. A ten chłopak chce porywać się z motyką na słońce, nie wiedząc, gdzie słońce w ogóle jest lub jak wygląda motyka. Ziomek ogólnie opublikował film na swoim kanale YouTube, w którym podzielił się z widzami faktem, że wskakuje na tren w wieku 14 lat. Przejrzałem jego kanał i jak się okazuje, gość znikł tak szybko, jak się pojawił. Może po prostu kaszel od trenu go zniechęcił. Swoją drogą należy wspomnieć też o fakcie, że dealer, który mu w ogóle sprzedał tren, jest zwyczajnym zbrodniarzem. Karygodne zachowanie. Patrząc wstecz, śmiało można powiedzieć, że wszyscy robiliśmy durne rzeczy za mało lata. Czasami dziękuję Bogu, że w ogóle przetrwałem okres dojrzewania w jednym kawałku, bo to ciężki okres, gdzie człowiek myśli, że pozjadał wszystkie rozumy, a tak naprawdę wiemy bardzo malutko. Poniekąd szkoda mi tego chłopaka, bo możliwe, że podjął decyzję, która zmieniła jego życie na zawsze. Najgorsze w tym filmiku jest też to, że chłopak opowiada i brzmi, jakby był z tego dumny. Mówi, że siłownia to jego życie, więc wskakuje na tren. Szukałem go też na Instagramie, żeby zobaczyć, jak jego sylwetka teraz wygląda na dzień dzisiejszy, ale niestety nic nie znalazłem. W dzisiejszych czasach wszyscy chcą mieć wszystko na już. Ludziom brakuje cierpliwości, a zdrowiem są gotowi płacić za osiągnięte wyniki, ale wszystko to wywodzi się ze zwyczajnej niewiedzy, a wiedza to potęga. Zapraszam do debaty w komentarzach, jak zwykle odpisuję na wszystkie. Instagram MrTheBestSweeper. Dzięki wielkie wszystkim, którzy dają follow i wysyłają wiadomości prywatne, żeby się przywitać. Mega miła sprawa. Linki do produktów z Amazona, które polecam, są w opisie pod filmikiem. Dzięki za obecność, życzę dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego. Słyszymy się za tydzień w następny poniedziałek. Cześć!